Yeah. The sky's getting darker and them thieves start to dumb out. Chicks hug they purse and them bitches stay in their house. Double O dumbing, yeah. Banging instrumental. Yeah. I keeps my shit low, tell them young boys for settle. Diesel fuck a petrol, stay on my PQ. Couple heads talking itch, soon I'ma see you. Funny how it changed now, people wanna claim power. First it was a friend, now they clocking lifestyle. So I stay foul, fuck a nigga tell me to be straight God, but these funnies try to round me. It's so good though, something for them hood folk. Catch me at a bar jamming with my Kango. You know me, time is short, peace be camping long. I'm trying to get it, if you with it, jump along. No, so it's not for me, bigger pays live on street. Signing off, yep, your boy from them London scene. Cool. Next up.
No i co, moi drodzy? Ludzie kłamią, cyfry nie kłamią. Mam dyplom do powieszenia nad ścianą. Zająłem trzecie miejsce. Trzecie zaszczytne miejsce z naszej trójki. Pierwsze miejsce. Asia była czwarta, Kasia była ostatnia. Z tej okazji ja wygrywam czapkę podium, gdyż siedzę na podium. Dziewczyny mogą sobie tylko poglądać filmy z plaży i pomarzyć. Wiadomo, dobrze dociążony wieprzem kart i tak pojechał. Pomyśl, co by było, gdybym był lżejszy. Gdybym był lżejszy, wygrałbym wszystko. Musieli dać mi wszystkie czapki, wszystko by mi musieli dać. Po prostu wszystko. Więc dobrze, że jestem jaki jestem. Cieszę się z tego. Cieszę się waszym szczęściem też, dziewczyny. Gratuluję wam nawet. W sporcie najważniejsze jest fair play, prawda, Asiu? Gratuluję.
A przepuściłam cię.
No, przepuściłaś mnie, bo cię dwa razy wyprzedziłem.
Przepuściłam cię.
No, tak.
Ale zjechałam na bok, zjechałam na bok.
Będziemy sobie wyliczać? Zjechałaś na bok, bo nie miałaś innego wyjścia.
Nie mogłam, wiesz, siedzieć przed tobą, jechać.
No mogłaś, ale czułaś mój oddech na plecach, nie zrozum mnie źle. Musimy się zawijać, bo musimy rano wstać.
Lecim.
Jedziemy. Jadziemy!
Kup starter Red Bull Mobile i oglądaj wszystkie nowości z YouTube'a za free, człowieku.